Kiedy i jak powstał teatr? Musimy cofnąć się w czasie o 2800 lat. W starożytnej Grecji był bóg, który nazywał się Dionizos. Na cześć tego boga organizowano święta zwane Dionizjami. Trwały one 4 dni. I wówczas ludzie szli w kolorowej procesji, tańcząc i śpiewając dytyramby, czyli pieśni na cześć Dionizosa. Z czasem wśród śpiewaków pojawił się przewodnik zwany Koryfeuszem i to on prowadził dialog z chórem. Tak właśnie powstał teatr. Pierwszego aktora, tak jak go dziś rozumiemy, wymyślił Tespis. Drugiego wprowadził na scenę Ajschylos, a trzeciego Sofokles. Ale teatr starożytnej Grecji nie przypominał teatru, jaki znamy dziś. Po pierwsze, przedstawienia nie odbywały się w budynkach, ale na wzgórzach za miastem. A miejscem, gdzie siedziała publiczność, nie były wygodne fotele, tylko stopnie wykopane w zboczach góry. Aktorami byli tylko mężczyźni, którzy grali zarówno role męskie, jak i kobiece. Na twarzach wszyscy mieli maski, które oddawały charakter granej postaci. Dzięki swej budowie maski wzmacniały również głos aktora, aby był słyszalny z dalekich rzędów. Kostiumami były togi, których kolor wskazywał, jaki charakter ma dany bohater. Aktorzy nosili peruki i drewniane buty na wysokiej platformie, zwane koturnami. Czasami wysokość platformy to było nawet 70 centymetrów. Dlaczego aktorzy starożytnej Grecji wyglądali tak dziwacznie? Ponieważ wówczas na przedstawienia przychodziły prawdziwe tłumy. Widownia często liczyła 15 do 30 tysięcy widzów. Przy tak wielkiej publiczności aktorzy byli bardzo słabo widoczni, a więc zakładali maski, kostiumy, których kolor z daleka pozwalał się zorientować, kto jest dobry, a kto zły, i koturny, które podwyższały aktorów. Wiele jest jeszcze różnic między teatrem współczesnym a starożytnym. Przedstawienia trwały dużo dłużej niż współczesne. Zaczynały się o wschodzie słońca, a kończyły o zachodzie. Na scenie mogło być jednocześnie tylko 3 aktorów. Komedię grano zimą, a tragedię wiosną. W starożytnej Grecji nie było też kurtyny. Tę wymyślili Rzymianie 500 lat później. Już wiecie, jak powstał teatr i dlaczego symbolem teatru są maski.